Z tej strony Olek, witam was w Brawl Stars. Jak wiecie, Brawl Stars wygląda od dzisiaj tak. Mamy różne postacie, wiele gier, wiele możliwości. A kiedyś Brawl Stars, znaczy nie tak niedawno temu, wyglądał o wiele inaczej. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Widzicie? Normalnie stary Brawl Stars. I nie, to nie jest w żadnym ślepy play. Nawet wam zagram rundę, żeby zobaczyliście. Ja już wcześniej trochę pograłem. Bo to jest tak realistyczne, kumacie. To jest tak prawdziwe. No mogę, to tam rodzice oglądają. A tak hałasują. Dobra. Zobaczcie. A w ogóle jestem w nowym pokoju. Pokażę wam go. Jak? To wiecie, to zostawiliście łapkę w górę. Nie żartuję, pokażę wam go i tak. Tylko wystarczy... Ja w sumie wiem. <sighs> Nie będę wam w sumie namawiać, bo to jest złe. Dobra, mam nadzieję, nie namawiam was, ale proszę. Zostawcie łapeczkę w górę. To jest za darmo. To za darmo jest przecież. Wam to tylko chwilę zajmuje, a mnie motywuje. Nie wiem, czy taki jakiś youtuber mówi, jeżeli tak, to przepraszam tego youtubera. Dobra, uciekaj. O nie. To bije po... A wtedy był jeszcze ogień? Pamiętam, że ten ogień takiego kapeny nie był zawsze. <gasps> Nie gadaj! Nie, przepraszam cię Crow i przepraszam cię ktoś. Ja myślałam, że ten czas się szybciej skończy. Ale ze mnie debil. Są takie same kidy, tacy sami gracze. Nic się nie zmienili, ale za to jest stary Brawl Stars. No ja nie mogę. Widzicie, że on ma pewnie pierwszą moc? Pierwszą. Mówię pierwszą.
Ja cię nie słyszę,
I pokonał El Primo.
Kiedyś widziałeś bardzo pióro z bliska?
Dobra. A teraz wam pokażę, jak zrobić to, żeby zostać tego...
Nie wiem. Dziaczku, ja już zasypiam, bo ja rano wstaję do pracy.
Kurde.
Tata tylko ostatni.
Nagrywam odcinek!
Kiedyś widziałeś takie pióro z bliska?
Dobra, najpierw wpisujecie Brawl Stars Magic.
Mówię?
I...
Ale mówię ci się, że...
Nie czekajcie. Brawl Stars Magic. O, jest. I wchodzicie na tą stronę.
A w ogóle co tak śmierdzi?
Tata puści bąka.
No kurde. I pobieracie to. Pobieranie trwa, jak to tutaj mówią, od 2 do nawet paru minut. Ja pobrałem to, ale mnie ciekawi ta wersja. Ta niżej widzicie? Podobno 21 postaci i najstarszy Brawl Stars. Chcecie to zobaczyć? A tam za mną jest plakat Pogoni, nie wiem, czy widzicie. Pogoń w naszych sercach. Dobra. I tak to zainstaluję, a potem sprawdzimy. 3, 2, 1, go! Za chwilę się widzimy. Dobra, widzowie, zajęło mi to trochę czasu, ale wreszcie mi się to instaluje. Wreszcie, wreszcie. O kurde. Okej, plakat mi spadł. Gotowe? Jest, dobra. A teraz pokażę wam w sumie pokonane zdjęcie, bo na kamerce będzie trudniej. Te zdjęcia były robione przed chwilą dosłownie. Jest 20:21, a to było robione 19, no tylko przed chwilą jakoś. Zobaczcie, tu pierwsze jest moje łóżko i plakat Pogoni. To mój dywan. Dobra. Tu plakat Pogoni i plakat. Tu wielka tapeta gaming. Granie. A tu... No i to tyle. A i tutaj jest mój tor. Okej. A teraz gramy jeszcze starszego, bo to... Ten Brawl Stars. O, ta wersja nie jest najstarsza. A to dopiero ta. W ogóle ja sobie mogę pozbierać w sumie wszystkie Brawl Stars. Squad Buster, wychodź z tego okna. Jaki jest to? Może wywalić Squad Buster. Dobra, spróbuję najłatwiej. Nie. Usuń katalog. Dobra.
I pyk. No i pięknie. Teraz trzeba wszystko znów. Ha! Ja, tak, oh yeah. Dobra. Zrobione. Pyk. Piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich odcinków. Na przykład ze Stumble Guys, czy może pokazać się, jak gram na telefonie w Fortnite. Tylko ja za często nie gram.
Lub z mikroskopu.
Tabi, odcinek z mikroskopem to będzie daleka, daleka, daleka przyszłość.
Dlaczego?
Najpierw pokażę teleskop. No i co? Dobra. Brawl Stars, jest nowszy Squad Buster. Tutaj Magic Brawl, wcześniejsza wersja Brawl Stars, a tutaj Retro Brawl. Ta aplikacja jest niezgodna z najnowszą wersją. Dobra. Nie kumam. Okej. Okay. Jak to się nazywać? Oly. Ek. Nie, dobra, Super Agent. Wow! Znaczy ja grałem nie od samych początków praktycznie, tylko tak minimalnie później po tym. Shelly? Czy co ty? Dobra. No okej, no okej. Ole, dziwnie wyglądały megaboxy. A tutaj players orna.
Bo Olek, bo to sam wiesz, co to jest.
Znaczy to są jakieś sejfy. O ja, dobra, wyłączę kamerkę. Żeby lepiej widzieć. Są tikety! Pamiętam, że tikety też były chyba jeszcze trochę później. Ja wtedy też chyba grałem, czekaj. Ready? Nie, muszę zobaczyć, jak wyglądała Shelly. Podobno ta Shelly tutaj to jest jakiś mem. Najczęściej. Dobra. O ja! Dwóch playerów, trzech playerów. Znaczy, takie coś mi się zdarzało, kiedy zaczynałem grać w Brawl Stars, ale... No nie trolujcie, ludzie! O kurde! Pamiętam, że powiedziane było kiedyś, że to ma być pionowy Brawl Stars. I to jest bardzo podobne do Clash of Royale. Jak mało Shelly zadaje!
Nie no, ci ludzie są ustawieni, oni tu grają 24 na H, żeby zdobyć tylko jednego skina pewnie. Nie, muszę zobaczyć, jak wygląda ult. Trzeba to zobaczyć. Dobra, najpierw atak. Ult. I fajnie. Ciekawe, czy da się zdobyć gwiazdkową Shelly. Jeżeli by się tu grało przez parę... No w sumie co? Dobra, czy Shelly zadaje blisko więcej? Tak. Ale ten Barley to mnie wkurza! On chyba dostał jakieś... Nerfa, czy nie wiem. I stary browser jest naprawdę dziwne. Ci co grali wtedy, to kurde. No właśnie, chyba oni wtedy grali. Co mają taką wprawę. W ogóle Shelly się porusza tak wolno, a Colt na przykład się porusza 3 razy szybciej. I te ataki. Zwróćcie też na te ataki uwagę. Głupio Nita postąpiłaś. I te czaski, wy to widzicie? Wy to widzicie? O nie, ja mam tak mało HP w ogóle. Dobra, rozwalił. Rozwal tego Colta Colt. Colt versus Colt. Proszę, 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 rozbieraj to. Ha, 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 bambiki. My wygrywamy, wy przegrywacie. O nie! Mamy tyle samo, dobra. No Minecraft! Kurde, Shelly to się nazywa Minecraft. W Brawl Stars. Shelly, do tyłu. Dobra, przegraliśmy, nawet emotek nie było. Tylko się robiło tak i się waliło w ścianę, zanim były emotki. Okej. Coś podobno mam tikety nowe. Wow. Tikety? Kluby. Wow! Wow! Ale wielki klub! Ile? Nie gadaj, że to są normalnie tabele. Czekaj, jeżeli to są tabele graczy, którzy wtedy grali, to znaczy, że... O ja...
O ja! Ej, widzowie! Przecież oni, to było 8 lat. Czyli konta poprzednie w poprzednich aktualizacji zostają. I potem się dzieje coś takiego. Nieaktywny przez tyle czasu. Nie wierzę, cholipka. Przecież... Co? Nie, nie, czekajcie. Czekajcie. Gdzie jest ten drugi Brawl Stars? Tu. Jeżeli to jest prawda, to znaczy, że tamte konta zostają zapomniane. Klub. A ja niestety, to jest dosyć popularne. To jest chyba klub, w którym nikt nie gra. No. I to tak trochę porządnie. Tylko może niektórzy teraz wróci. 5 lat temu. To było 5 lat temu. Nie no, nie wierzę. Czyli tak. Tak. Ten nie grał przez 3-2 lata. Czyli mam teorię. Nasze konta Brawl Stars stare zostają! Czekajcie. I co teraz? Polska Grom! Ja tu jestem! Ja tu dołączyłem wcześniej. Niedawno. Jakoś... O ja... Zobaczcie, Polska Grom, 941 pucharków, to nie? Wchodzimy do Polska Grom tutaj. Czekajcie, tylko trzeba to wpisać. Nie wierzę. Czekajcie. Ja tam kiedyś byłem, dołączyłem do tamtego serweru. Kluby. Wyszukaj. P, O, L, S, K, A. Grom. Znaczy jest ich dużo, ale może jakiś z tych klubów może być klubem tym. Czekajcie, Polska Gromcaska. Znaczy wiem, że mogli to zmienić, ale spróbuję to znaleźć. Nie no, kupa. Olek podnieca, wiem, jak tam opuścić. P, Oly. Polska Grom.
G. Nie, to źle. P, O, L, S, K, A. G. G, U, G, R, O, M. Nie, źle to piszę. Polska górą. A nie, jednak górą. To było dobrze. G. Górą. I caska. Caska, caska. Żółta caska, żółta caska, żółta, żółta. O kurde. Może. Może. Czekajcie. P, O, L, S, K, A. Górą. Nie. Dobra, to jest to. Może spróbuję wpisać nazwę. P. O, ja nie mogę. Dobra, to są jednak chyba świeże konta. Albo nie wiem. Albo to są konta, którzy grali. Chociaż nie. To powstała ta strona w 2023. Ale to niezła teoria dosyć, że nasze konta zostają. Niestety. Zostają porzucone. A było tyle aktualizacji w Brawl Stars. Te wszystkie. Wszystkie nasze konta. Wszyściutkie to do jednego. Do jednego. Przypadły i zostały tutaj. Rozumiecie? Te wszystkie. Nie ma nic. Praktycznie po nich. Nikt nie gra nic. To jest dosyć dobra teoria. A ten, kto stworzył to, to mógł w sumie pokazać, że to odkrył lub o tym nie wiedział i że wy macie coś znaleźć, nie wiem. Ale to dosyć dobra teoria, co nie? Widzowie? Dobra, zagramy sobie jeszcze jedną rundę w starym Brawl Stars. No nie aż takim starym, trochę nowszym. Tak, tak, tak. Pół. Tak. Pół. O nie, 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 wow. Nie.
Nie gadaj! Czemu ta Shelly musi być taka słaba, bo nie mam ulepszeń. Za chwilę ty tu dedniesz. No strzelaj ultem i go rozwalaj! Pewnie niektórzy tu grają 24/7 i sobie przypominają stare czasy i jakoś nie mają... Albo to są po prostu kidy, które grają w to, bo myślą, że albo to jest Brawl Stars i jakoś trafili na tą stronę, albo coś. Nie wiem, ale pewnie większość to są kidy albo OG playerzy. Tacy jak ja. Czemu ja nie odebrałem Starcelli? Ale ja byłem głupi. A, to były jeszcze czasy, gdy Meg... O ja. Dobra, to ja chyba będę czasy tu częściej grał. Ale to nie są jakieś stare czasy. Bardzo. To było całkiem niedawno. Ja myślałem, że to będzie... Są czasy, kiedy Gale był w karnecie. No niestety. Parówki na kolację? Super! Zawsze zrobiliśmy coś innego. Na przykład... Co my tam jedliśmy? A, my zawsze jemy parówki. Nie no, dobra, żartuję. Czasami tosty, czasami coś innego. Czasami niektórzy nikt nie był głodny i poszliśmy spać. No, to różnie bywa.
No dobra. Mek. Zrób swojego robota. No powiększ się czy jak? No masz ulta, Bambiku. O ja, za chwilę kolacja. Dobra, ten odcinek też już jest trochę długi. A więc dziękuję za oglądanie. Może jeszcze... Dobra, zrobię cięciem i zobaczycie, co nam wypadnie z... A to nieźle. Czekajcie, 80 plus 100, 180. Tutaj żeby... A, to zobaczycie w kolejnym odcinku, jak otwieramy dużą skrzynię, potem może małą, dużą i megaboxa! Nie mogę się doczekać, ale megaboxy są podobno takie średnie. Ale kiedyś były też takie średnie, albo były super. Dobra. Dzięki za oglądanie. Pa!